Czarny kolor zwykle kojarzy nam się pejoratywnie, ze złem, ze śmiercią, z nieszczęściem i ogólnie z pesymizmem. A przynajmniej u nas w Polsce ma on takie znaczenie. Bo na przykład w Chinach kojarzy się on bardziej pozytywnie, wręcz nawet ze szczęściem. I ten materiał jest właśnie o czarnym, które powinno być utożsamiane z tym drugim, a nie z tym pierwszym, co zresztą sugeruje tytuł tego jakże zacnego dzieła. Kruk, wrona, gawron, kawka. Czasem wszystkie te cztery ptaki są mylone albo określane po prostu jako wrona. W końcu jest czarne i kracze, no to wrona, nie? No, no nie. Jednak o tym, jak rozpoznać poszczególne gatunki rodziny krukowatych, opowiem wam w dalszej części filmu. Na razie skupimy się na życiu codziennym kruków i wron. Kruki można spotkać na całym świecie i w niemalże każdym typie środowiska lądowego, za wyjątkiem jednych tylko tropikalnych lasów deszczowych. Lecz tak ogólnie to nie są im straszne ani klimat bardzo zimny, ani klimat bardzo gorący. Można rzec, że jako ogół zarówno kruki, jak i wrony są ptakami bardzo plastycznymi, które łatwo się dostosowują do nowych warunków, w jakich się znajdą. Warto też zaznaczyć, że są to ptaki bardzo oportunistyczne. To wszystko żercy, którzy nie pogardzą żadnym typem pokarmu. Nasiona, owoce, mniejsze zwierzątka typu gady, gryzonie, skorupiaki czy nawet mięczaki, padlina, jaja innych ptaków, czy nawet niedojady ludzkich posiłków. No właśnie, w tym miejscu przechodzimy do tego, że może nie kruki, ale bardziej wrony ciągnie do dużych miast. Mogą to potwierdzić mieszkańcy takich miast jak Wrocław, Gdańsk czy Warszawa. Sam to potwierdzę, bo jak byłem w tych miastach, to widywałem tam wrony siwe. Ba, ogólnie potwierdzą to mieszkańcy miast, którzy na co dzień widują kawki lub gawrony. Powód jest prosty. Łatwe żarcie w postaci tego, co czasem ląduje w śmietnikach. Albo okruchów, które spadły na ziemię, jak coś się jadło. Albo co niektórzy ludzie są na tyle szczodrzy, że sami podają ptakom jakieś ziarna. Chleba nie polecam, bo może mieć to negatywny wpływ na zdrowie ptaszka. Omawiane w tym materiale ptaki, zarówno kruki i wrony, jak i kawki i gawrony, to jedne z najbardziej inteligentnych ptaków na świecie. Można rzec, że swoją inteligencją równają się z papugami. Tak samo jak papugi, kruki mają dobrą pamięć, są sprytne i potrafią rozwiązywać problemy związane z dostaniem się do żarcia. Nawet potrafią używać narzędzi, aby ułatwić se robotę. I tak samo jak papugi, oswojoną wronę czy kruka też idzie nauczyć wypowiadania słów. Albo same się tego uczą, choćby nawet głupiego bluzga.
Nawet zapamiętają waszą facjatę i będą wiedziały, czy daliście im żarcie, czy jesteście zwykłym N P C-em, czy nawet kimś, kto każe im polecieć w cholerę. Dodam też, że kruki i wrony widzą w ultrafiolecie, przez co choć dla nas są czarne, to siebie widzą w różnych, różnistych odcieniach kolorów. No w dużym skrócie nie przestają zadziwiać. Teraz opowiem wam o rozrodzie kruków i wron. A za organizm modelowy posłuży nam kruk zwyczajny. Są to ptaki, które tworzą parę na całe życie, ale zanim to wpierw trzeba zaimponować płci przeciwnej. Tokowisko kruka najlepiej oglądać, przynajmniej w Polsce, jakoś w styczniu, lutym. Samiec robi to na zasadzie, że wykonuje w powietrzu akrobację, czemu towarzyszy darcie dzioba. Ten samiec, który wykonał najlepsze, ten może pozostać ze swoją partnerką już na całe swoje życie. Oboje partnerów musi potem sobie wyznaczyć swój własny rewir, z którego każdy inny kruk, poza ich własną rodzinką, zostanie wyrzucony. Później mogą przystąpić do budowy gniazda, podczas której oboje dzielą się obowiązkami. Samiec przynosi dla swojej wybranki materiały budowlane, a samica odwala lwią część budowy gniazda. Brzmi, jakby on był leniwym pitokiem i wykorzystywał swoją partnerkę, aczkolwiek nie do końca, jakby nie patrzeć, jakoś ze sobą współpracują. Natomiast lokalizacja gniazda to przeważnie jakiś klif albo wysokie drzewo. W każdym razie są to miejsca niedostępne dla potencjalnych drapieżców. Pod koniec zimy, jak zrobi się cieplej, samica składa od trzech do siedmiu jaj, które są potem wysiadywane przez nią, podczas gdy samiec przynosi jej żarcie wprost do dzioba. Trwa to jakieś trzy tygodnie, zanim wyklują się pisklęta, które po półtora miesiąca od wyklucia uczą się latać, aczkolwiek towarzyszą starym przez kolejne sześć miesięcy, zanim polecą w swoją stronę. Kruki to ptaki osiadłe i nie migrują, a jeśli już, to koczują w poszukiwaniu miejsca dla siebie. Dojrzałość płciową kruki uzyskują w wieku trzech czterech lat, a długość życia tych ptaków to maksymalnie piętnaście lat na wolności, a w niewoli mogą żyć czterdzieści. Teraz wam opowiem trochę o tym, jak rozpoznać, czy mamy do czynienia z krukiem, gawronem, wroną czy kawką. Kruk z tego zestawienia jest największy, zresztą z całego rzędu wróblowe to właśnie kruk jest jednym z największych jego przedstawicieli. Jest też jednolicie czarny i masywny, nasada jego dzioba jest opierzona. To pozwala go odróżnić od jakiejkolwiek wrony, nie tylko siwej, której jeden z podgatunków to czarnowron, który na pierwszy rzut oka wygląda jak właśnie kruk. Co do zasady, wrona siwa ma takie srokate, szaro-czarne upierzenie.
Gawron natomiast jest jednolicie czarny, z szarą nasadą dzioba. A kawka... no cóż, to kawka. Kawka ma czarne upierzenie z takim szarawym połyskiem. Po odgłosach też można odróżnić całą tę czwórcę świętą. A zresztą posłuchajcie. I jeszcze z takich ciekawostek odnośnie rozrodu też wspomnę, że z całego tego zestawienia jedne tylko gawrony tworzą na czas gniazdowania większe skupiska, można rzec, że nawet już kolonie. Ale wracając, kiedy już wiecie, jak rozpoznać poszczególne gatunki krukowatych, mogę wam opowiedzieć coś więcej o wybranych, bardziej egzotycznych gatunkach kruków i wron. Kruk srokaty z wyglądu przypomina trochę wronę siwą, z tą różnicą, że kruk srokaty ma białe w miejscu, gdzie wrona siwa ma szare. Odzywa się też zupełnie innym odgłosem. Kruka srokatego nigdy nie stwierdzono w Polsce. Jest to jeden z tych kruków, które żyją w Afryce subsaharyjskiej oraz na Madagaskarze. Wszędzie tam, gdzie tylko nie ma lasu deszczowego. Choć po polsku mówi się o nim kruk srokaty, to jednak jest to bardziej wrona niż kruk, ponieważ kruka srokatego bardzo często spotyka się w miastach, tak jak u nas wronę siwą. Kruk wielkodzioby to tym razem faktyczny kruk. To również gatunek żyjący w Afryce, jednak w odróżnieniu od srokatego, wielkodzioby woli żyć w dziczy i trzymać się z dala od miast. To taki afrykański odpowiednik naszego kruka zwyczajnego i zajmuje tę samą niszę ekologiczną co on. Na przykład bardzo często spotyka się go w towarzystwie sępów, z którymi objada padlinę. Ciągnie go również do zwłok przejechanych zwierząt.
Kruk grubodzioby to obok kruka zwyczajnego największy przedstawiciel rodziny krukowatych, a zarazem i całego rzędu wróblowe. Mówiąc dokładniej, kruk grubodzioby jest na drugim miejscu, bo waży półtora kilograma, podczas gdy zwyczajny może ważyć maksymalnie dwa. Ten gatunek również żyje w Afryce, jednak zasiedla dużo mniejszy obszar niż kruk wielkodzioby. Zasięg występowania kruka grubodziobego ogranicza się do skrawka zaznaczonego na tej mapie. Kruk grubodzioby, choć kruk, to jednak czasem spotyka się go na obszarach miejskich, gdzie przyciąga go łatwe źródło żarcia. A zatem mógłbym go określić mianem największej wrony świata. Wrona orientalna żyje przede wszystkim w Indiach. Choć żyje w strefie tropikalnej, to nie zapuszcza się do lasów deszczowych, jak zresztą każda inna wrona czy kruk. Za to bardzo lubi miasta i obszary wiejskie, wszędzie tam, gdzie jest człowiek. Wygląda trochę jak wrona siwa i szczerze, tylko po głosie idzie rozpoznać, że to dwa różne gatunki. Na pierwszy rzut oka to za żadne skarby nie jestem w stanie ich odróżnić. Wrona orientalna bywa niekiedy ofiarą kukiela wielkiego, którego możecie kojarzyć z materiału o kukułkach. Samiec kukiela odciąga uwagę wron, by samica mogła podrzucić wronom jajo. A co więcej, młody kukiel zachowuje się tak samo jak i wrony, przez co nawet wrona nie podejrzewa, że ma w gnieździe piskle innego gatunku ptaka. Kruk australijski, tak samo jak srokaty, to bardziej wrona niż kruk, jako że często widuje się go w miastach. To taki australijski odpowiednik wrony siwej lub gawrona, jeśli chodzi o zachowanie, a pod względem gniazdowania to bardziej wrony siwej, jako że kruki australijskie nie tworzą kolonii na czas gniazdowania. Te oportunistyczne ptaki czasem są widywane, jak wyciągają kleszcze z kangurów. Choć jest to bolesny zabieg dla kangura, to dla obu gatunków przynosi on korzyści. W momencie, gdy kruk australijski dziobie kangura, by wyciągnąć kleszcza, kangur po czasie czuje ulgę z usunięcia pasożyta, a kruk australijski ma darmowe jedzenie. Nie chcę używać słowa łatwe, bo jednak trzeba się nagimnastykować, żeby trafić we właściwe miejsce i przy okazji nie spłoszyć kangura.
Kawka srokata jest gatunkiem charakterystycznym dla Chin, Mongolii i południowo-wschodniej Rosji, a więc jest ona wschodnim, czy już nawet orientalnym odpowiednikiem naszej kawki. Ich zasięg występowania nie nachodzi na siebie, jako że zasięg naszej kawki ogranicza się do Europy i zachodniej części Azji. Srokatą łatwo odróżnić od naszej z uwagi na kolor upierzenia, który u kawki srokatej imituje kombinację wrony siwej i kruka srokatego. Nazwa łacińska kawki srokatej pochodzi od rosyjskiej krainy historycznej o nazwie Dauria, której lokalizacja obejmuje wschodnie tereny największego kraju świata. Tego jegomościa odstawiam na sam koniec, ponieważ jest najrzadszym gatunkiem spośród omawianych tutaj ptaków. Wrona ogorzała swego czasu żyła na hawajskiej wyspie Hawaii, a skoro mowa o Hawajach, to wrona ogorzała ma po hawajsku swoją własną nazwę – Alala. A czemu żyła? Bo już nie żyje. A kto umarł, ten nie żyje.
A kto umarł, ten nie żyje.
Żart. Wrona ogorzała miała pecha, bo jako jedyna nie zdołała się przystosować do bliskości człowieka, czego konsekwencją stało się to, że wskutek działalności ludzkiej wrony ogorzałe o mało nie wyginęły i obecnie mają status gatunku wymarłego na wolności. Czyli można je spotkać tylko i wyłącznie w zoo, mówiąc dokładniej w San Diego, oraz ewentualnie w ośrodkach zajmujących się gatunkami zagrożonymi. Działalność człowieka to nie jedyny czynnik, który przyczynił się do niemal całkowitej zagłady wrony ogorzałej. Inny to oczywiście drapieżnictwo ze strony zdziczałych kotów oraz innych gatunków obcych, które zostały albo zawleczone na Hawaje lub zostały tam świadomie wprowadzone. Nie wspominając już o choróbskach, które też przyczyniły się do zdziesiątkowania populacji tego ptaka. Na całe szczęście prowadzony jest projekt Alala Project, który ma na celu odtworzenie populacji, reintrodukcję i ochronę gatunku. Także pozostaje mieć nadzieję, że wrona ogorzała zostanie uratowana przed wyginięciem. I to wszystko. Zachęcam do zostawienia suba, łapy w górę oraz do dyskusji w komentarzach, a w opisie macie linki do Discorda i filmowego Face'a, na które was zapraszam. Pozdrawiam was serdecznie.